Chryste, panie, Nathan! Hej, co słychać? Ach, chyba mam już dość tej aukcji. O tak, ja też.
Dobra, chłopaki, zmiana planu.
O, ale strzał!
Za dużo ludzi próbuje się stąd wydostać. Podjazd jest zapchany.
Cholera, mamy plan B?
Obok sali balowej jest fontanna. Spotkajmy się tam.
Jasne, idziemy. Nathan, przyprowadzili kolegów! Musimy się stąd wydostać! Za mną tędy! Jestem za tobą! Sali, zaczyna się tu robić gorąco!
Daj mi jeszcze chwilkę, młody. Zaraz będę.
Zaraz to będziesz mógł przyjechać karawanem.